Siema, z tej strony Prozure, mógłbym udać, że wszystko jest super, ale jestem mega przeziębiony, dopadła mnie angina i będę gadał przez nos, aczkolwiek dzisiaj jest wtorek, a we wtorek zawsze musi być odcinek na tym kanale. Za to mam, powiem wam szczerze, w zamienniku za kawkę pyszny rosołek własnej produkcji, mam nadzieję, że od tego nie umrę. I cóż, jeżeli chcecie jakieś takie backstage'owe rzeczy, między innymi fakt z tego, jak gotowałem ten rosołek, czy jak po prostu sobie gadałem z ludźmi, wbijajcie na mój Instagram, wbijajcie na Discorda, ponieważ tam są zawsze sceny z backstage'u. Dzisiaj może być trochę mniej energii, ja postaram się mimo wszystko troszkę pokrzyczeć, boli mnie gardło jak cholera, bo angina nie jest niczym przyjemnym, przełykanie śliny jest strasznie kłopotliwe, ale dzisiaj robimy rysowanie komentarzy. Czwartek natomiast będzie przegląd Discorda trzy, którego nie było kupę czasu i był to już mem jak Half-Life trójka. Na szczęście ja nie jestem Valve, Prozure często miał przeskoki w swoich terminach i często się spóźniał, natomiast od teraz wszystko będzie regularnie. Chory czy nie, trzeba robić dla was odcinki, bo ja to po prostu uwielbiam. Aha, i tak dla wszystkich, którzy zauważyli, Lamborghini, świnie. Przejdźmy do odcinka. Dobra, i w ten oto sposób mamy trzy komentarze. W dzisiejszym odcinku zrobimy trochę inaczej, ponieważ będę robił trzy rysunki, a raczej trzy komentarze, spakuję je do jednego rysunku i zrobimy jeden taki całkiem kosmiczny rysunek. Więc na początek najwyżej oceniany komentarz od Shaky YouTube, czyli może Garfield, nie odpuszczę z nim jako adwokat w sądzie. Zyskał on aż dwieście łapek w górę, wow. Drugi komentarz będzie od Ficzusa, bądź Ficzusia. Brzmi on: mamut skaczący po planetach w kosmosie i strzelający gwiazdami z oczu. Myślę, że zrobimy Garfielda jako bardziej sędziego, jako tego, który wyznacza procesy, kto jest dobry, kto zły. Natomiast mamutowi może dodamy lasery, będzie bardziej klimatycznie. I wyjątkowo dziś będzie trzeci komentarz od tym razem Afika, czyli narysuj świnię jako modelkę, która pozuje do zdjęć z suknią, która jest zrobiona z kiełbasy. Kurde, strasznie podoba mi się ten pomysł, więc przejdźmy do rysowania. Dzisiaj powiem wam szczerze, będzie dużo rysowania, mało mojej twarzy, mało mojego gadania, bo zdycham po prostu na to gardło, ledwo co gadam, ale postaram się uratować odcinek sztuką. I mam nadzieję, że mimo mojego ciulowego stanu, to ten odcinek jakoś wam podpasuje i... I cóż no, nie przedłużam, nie marudzę, przejdźmy do rysowania. Dobra, mamut, który skacze po planetach, myślę, będzie dobrą bazą na początek, czyli postarajmy się tu narysować jakąś planetę, może z kraterami, może coś takiego. Ale tu może jeden być krater, drugi, tutaj może gdzieś trzeci wsadzimy, cyk, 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 cyk. Tutaj jeszcze taki duży bym wsadził krater, okej. Będziemy mieli planetę taką trochę rodem z tego Pokemona złożonego z tych dwóch e, takich gazowych kul, nie pamiętam dokładnie jak on się nazywał. Gazli? Coś takiego, nie chcę ściemniać. W każdym razie podoba mi się to ułożenie, trochę taki księżyc, ale bardziej uderzymy właśnie w fiolet. Mamy podstawę. Tutaj narysowałbym mamuta. Ten fragment poświęciłbym na Garfielda. Natomiast tutaj narysowałbym naszą świnkę, która jest modelką i pozuje w stroju, czy tam w sukience z kiełbasy. Myślę, że zaczniemy od świnki, więc pozwólcie, że ja przejdę do szkicowania jej i zaraz się widzimy z powrotem.
Dobra, myślę, że tak o, tutaj będą jakieś trzy plasterki salami. E, tutaj myślę, że porobimy sobie takie pędy po prostu kiełbasiane. Myślę, że będzie to spoko wyglądało. Cyk, cyk, cyk. E, gdzieś się musi ta sukienka kończyć, więc tutaj myślę, że już pęd taki kiełbasiany ostatni możemy jakby rozwinąć. O, natomiast tutaj to było dobre. I tu już mogą wracać jej, e, no troszkę grubsze nóżki, no nie ukrywajmy. Dodajmy jej jeszcze jakieś korale, też z salami, żeby dodać tej postaci jeszcze więcej charakteru. Pyk, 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 pyk. To jest w ogóle straszne, Jezu, świnia w sukience z kiełbasy. Kto to wymyślił? Come on. Mm, dobra, tyle. Nie dodawałbym więcej pierścienia, niczego. Mamy piękną świnkę zarysowaną. Tu jeszcze dodamy polasy, żeby nie zapomnieć. Cyk, cyk. Więc przejdźmy teraz do drugiej postaci, czyli do mamuta, który ma strzelać laserami z oczu. Wiem, że były gwiazdy, ale uznajmy, że będą lasery. Tutaj wychodzi moja nieznajomość anatomii mamutów, ale wiem mniej więcej, jak wyglądają e, słonie i na tym się będę opierał. Mamuty chyba mają taką tutaj, <laughs> powiedzmy, ocieplany taki szaliczek, więc to zróbmy. Tu na pewno są grubsze. Tutaj już może być przednia noga, może trochę dalej to zróbmy, bo tu zróbmy przednią łapę, podobnie jak tamto, czyli wielki jeden, drugi, trzeci, pyk, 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 takie słoniowate nogi, cyk. Okej, w porządku. Pozwólcie, że to jakoś ogarnę i zaraz do was wracam. E, zaczynam wątpić, czy mamuty tak wyglądają, ale chyba tak. Tak mi się kojarzy Maniek Mamuci Mamut, czyli najbardziej znany mamut, kurczę, chyba z bajek, e, czyli oczywiście z epoki lodowcowej. Wydaje mi się, że będzie w porządku. Tutaj oczywiście nie będzie tego za, za mocno zarysowanego, ale nie jestem pewien, czy one miały takie wielkie uszy też. Może? Zróbmy wielkie ucho, czemu nie? Najwyżej mnie zbluzgacie, że nie wiem, jak wygląda mamut, ale to tylko pokazuje, że się jakoś nie za mocno przygotowuję do tych odcinków, a to chyba dobrze, w sensie nie chodzi mi o to, że nie poświęcam na nie czasu, bo wiecie doskonale, że poświęcam tutaj mnóstwo godzin, ale sam fakt, że to jest takie na spontanie, myślę, dodaje uroku temu wszystkiemu. Także zaraz będziemy mieli drugą postać. Jakie mu oczy zrobić? Zrobimy mu takie typowe o moje oczy? Powiedzmy takie o, cyk. O, ma strzelać laserami z oczu, pamiętajmy o tym. Hmm. Pięknie. I został jeszcze Garfield, którego ja mu powiedziałem, że narysuję jako e, sędziego. Hm.
Dobra, myślę, że mam pomysł. Wiem, że była taka typowa poza Garfielda z założonymi rękoma, może troszkę się na tym powzoruję i dodamy bardziej elementy takie właśnie charakterystyczne dla sędziego. Też nie będę ukrywał, że mam podgląd tak Garfielda akurat, żeby nie zgubić proporcji. Oczywiście rysuję po swojemu, ale nie chcę, żeby ta postać nie była podobna do siebie, czyli do takiego kultowego Garfielda, który i tak stopniowo przez wiele, wiele lat ewoluował, ale no nie będę ukrywał, że mam tutaj akurat do tej postaci mam wzór. Bo to jest po prostu potrzebne do rysowania takich kultowych postaci, żeby ich nie zbłaźnić, a żeby dalej narysować je w swoim stylu, chociaż line art bądź szkic zawsze warto sobie podpatrzyć, żeby po prostu nauczyć się i żeby też nie spierdzielić danej postaci. Oczywiście z czasem, jak wam skill wzrasta, robicie już bez tego. I ja wielokrotnie pokazuję wam na streamach, że tak się da, aczkolwiek często fotkami się warto jednak powzorować. No i teraz ten jego specyficzny wyraz twarzy, to będzie trudne, żeby to zrobić. On ma na pewno duże oczy, tego go pamiętam, zawsze miał takie oczy, o Jezu. To jest ga- to tak można by zostawić. Nosek, ten jego głupi ryjek. O, Garfield w moim stylu. <laughs> Pozwólcie, że spróbuję jakoś poświęcić dłuższą chwilę na te oczy, na tę twarz, na tę twarz i zaraz będziemy line artować i kolorować. O Boże, Bella, to po prostu wyszło idealnie, naprawdę. Zróbmy bardziej złowieszczy ten uśmieszek, żeby jeszcze bardziej był taki mega mroczny, to jest największy po prostu badass w <laughs> historii kreskówek. Tu dorysujemy oczywiście tam jego polik. Pięknie. Ja myślę, że zasługuje na to, żeby być jeszcze grubszym jak te lasagne. Troszkę mu nie służyły, no nie oszukujmy się, tak? O, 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 o. I teraz, i teraz, i teraz możemy uznać, że to naprawdę jest wszystkim doskonale znany Garfield. Ej, dobra, jest Garfield jako sędzia, jest nasz mamut i jest, kurczę, nasza pani świnka. Tego Garfielda delikatnie bym zmniejszył całościowo i przybliżył do mamuta i myślę, że będziemy mogli śmiało przejść do line artowania i do kolorowania naszej pracy. Słuchajcie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie proszę łapę w górę, dajcie znać, nie wiem, napiszcie hashtag Garfieldo mamut w komentarzach, bo mi to też właśnie, jak zwykle, ja zawsze wam mówię jakieś tajne hasło, bo mi to pokazuje, że wy faktycznie te materiały oglądacie i kurczę, no staram się, wiem, że trochę jest słabo dzisiaj z energią, wiem, że słabo z mocą, ale naprawdę staram się dać z siebie wszystko i mam nadzieję, że zaraz po skończonym rysunku po prostu to dostrzeżecie i jakby nie zaniknie fan z tej serii. A tak jeszcze przy line artowaniu co do serii z rysowania was, czyli widzów, słuchajcie, chciałem dzisiaj już podać maila, ale mam takie urwanie głowy i jeszcze ta choroba i to wszystko.
Podam maila w czwartek przy okazji przeglądu Discorda, jeżeli wyzdrowieję, a mam nadzieję, że wyzdrowieję i odcinek normalnie się ukaże. Wtedy dam wam maila do tego, żebyście wysyłali mi swoje zdjęcia z krótką notatką, jak chcecie być narysowani i w-, zaczniemy po prostu robić nową, mam nadzieję, że doskonałą serię na tym kanale. Także teraz pozwólcie, że ja to sobie szybko przelineartuję i zaraz widzimy się już, jak będzie skończona, pokolorowana, przelineartowana praca. <clears throat> No i voilà, macie skończony rysunek. Mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzało to, że trochę jest raszowany i troszkę jest przyspieszony. Ja też widzę tutaj, że troszkę spieszyłem się z tym wszystkim, żeby to wykończyć, ale i tak starałem się dodać trzywarstwowe cienie oraz światło, żeby jakkolwiek wybić te kolorki i żeby to wszystko jakoś się wspólnie komponowało. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że jakoś dałem radę to fajnie zmontować i że powstał i skonstruował i zmontował i w ogóle się już dzisiaj we wtorek i normalnie punktualnie o tej siedemnastej się pojawił. Słuchajcie, mój stan zdrowia jest jaki jest. Ja jutro idę dopiero do lekarza, bo jutro mam wolne, więc nie wiem, czy w czwartek uda mi się nagrać film. Jeżeli w czwartek nie będzie filmu, na pewno dam wam znać na społeczności. Wybaczcie mi, ja też staram się jak mogę, ale no kurde, nie jestem cyborgiem. Dzisiaj ten odcinek mnie strasznie wykończył, ale mam nadzieję, że efekt jest satysfakcjonujący i jak zwykle damy radę zrobić mnóstwo ciekawych komentarzy na przyszły odcinek, jak i łapki w górę, jeżeli wam się podobało. Ja byłem chory prozurę, wy byliście wy, a to jest świnia, która jest modelką i pozuje w sukience z kiełbasy, mamut, który strzela laserami i skacze po planetach oraz Garfield, który jest w tym przypadku sędzią. <laughs> Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, zdrowia wam wszystkim życzę i cześć!